Na całych jeziorach Ty, o wszystkich dnia porach Ty, w marchewce i w naci Ty, od Mazur do Francji Ty, na co dzień od święta Ty i w leśnych zwierzętach Ty, i w ziołach, i w grzybach nadzieja, że to chyba Ty. We wróżbach i w kartach Ty, na serio i w żartach Ty. W sezonie i potem przed ptaków odlotem na wielką tęsknotę Ty, właśnie Ty. A w kącie kto stoi? Ja. Kto się niepokoi? Ja. W kuchennym lufciku ja. W paskudnym wierszyku ja. A rozum kto traci? Ja. I łzą się bławaci ja. I kto czeka z pieczenią mazurską jesienią? Ja. Zielono od marzeń mych, na kładce i w barze my.
Do pary nie w parze, bezsenni żeglarze na całych jeziorach my. Jednak my.